Cześć, witam Was serdecznie u siebie na kanale. Dzisiaj przychodzę z mojej kuchni wyjątkowo, bo jakoś tak mi tutaj wygodnie. Dobrze jest światło, dobrze jest oświetlona, więc ym, fajnie. Ok, przegląd katalogu numer szesnaście Avon w U K. Katalog prezentuje się tak. No i mm, dobra, zaczniemy od First Looka. Słuchajcie, ym, na pierwszej stronce mamy te nowe palety, obydwie, bo teraz będzie nowa. I bardzo się ucieszyłam, jak zobaczyłam, raz, że będą takie, wiecie, ciekawsze kolorki niż tutaj takie, no, zwykłe dzienniaczki, a tutaj jednak coś takiego innego. I bardzo się ucieszyłam, jak zobaczyłam, że ja ją mogę sobie kupić za trzynaście sześćdziesiąt pięć. Wygląda ona tak, więc na pewno ją teraz zamówię w tym katalogu, tą paletę. Jak coś, to zawsze mogę oddać, ale przetestujemy, zobaczymy. Dalej z nowości będą nowe pomadki i yy, to się nazywały chyba Shine In dwadzieścia Party Perfect Shades, czyli takie shade'y, to jest pomadka, a chyba ma trochę jak błyszczyk wyglądać. Tak się prezentuje. I myślę sobie, i tutaj takie jeszcze te kolorki są. I jak to zobaczyłam, myślę sobie, ale fajnie, to za trzy sześćdziesiąt mogłabym sobie kupić, wzięłabym sobie do przetestowania, ale tak, ten mi się podoba, ten mi się podoba, wszystkie mi się podobają, kurde, mówię, no nie no, kiszka, który tutaj, wiecie, kolor wybrać, no przecież nie wezmę wszystkich. Ale jak przewinęłam na następną stronę i zobaczyłam, że mogę sobie wszystkie dwadzieścia kolorów zamówić w próbkach za dwa funty, mm, to super, to biorę te wszystkie próbki i będziemy testować. Będziemy testować, zobaczymy, jak te kolory będą się prezentowały. Bardzo się cieszyłam, że mogę te próbki sobie zamówić wszystkie, wiecie, zamiast tam jakiejś jednej pomadki. I co tutaj dalej? I powiem Wam, że ym, z nowości chyba tutaj już więcej nic nie było. Nie, tam tylko jakieś oferty, czy coś tam mogę taniej kupić, ale nic już więcej z nowości, ze starych rzeczy. A jeszcze tutaj na odwrocie będzie też, jak, mm, w numerze siedemnastym i osiemnastym będą dwa katalogi. Jeden będzie właśnie zwykły z kosmetykami, a drugi katalog będzie taki z prezentami już na gwiazdkę. Na jednym będą prezenty, a drugie takie noworoczne. I to będą po prostu zestawy, które będzie można kupić jakoś taniej. Jako prezent będzie właśnie też ta, ta linia tych nowych kosmetyków wegańskich do kupienia. Co tam jeszcze? Jakieś takie, wiecie, jakieś torebki, portmonetki, takie tam, nie wiem, takie, takie w zestawie po prostu. Nic takiego nie będę Wam tutaj teraz pokazywać, jakaś biżuteria, zegarki, takie tam pierdoły. O, zestaw biżuterii, zresztą nawet ładna, powiem, nawet bransoletka mi się spodobała. No, ale to to, dobra, przechodząc do katalogu.
Na pierwszej stronie mamy mm, kolczyki. Takie kolczyki za sześć funtów, tak dobrze mówię? Tak, za sześć funtów. Zobaczcie, ile par kolczyków. Chyba się opłaca, fajne, nie? No, za sześć funtów tyle par kolczyków, powiem wam, że no, całkiem, całkiem. Ale dużo takich podobnych tych, tych wzorków. Potem mamy Power Stay. Ten nowy podkład tutaj jest zapowiedź, a tu już są właśnie kolory, które można wybrać. Jakiś tam, on oksyduje, na mojej skórze oksyduje, jak wiecie, sobie zamówiłam te próbki wcześniej Light Medium, tą całą, tą całą serię, bo mi się po wakacjach jeszcze skóra trochę opalona, ale nie, to jak ja nałożyłam to poma-, znaczy ta najjaśniejsza jakoś dawała radę, radę ten Light Nude, a jak nałożyłam sobie jakiś tam inny, chyba Cremi Natural czy Natural Beige, to pomarańczowy taki od razu ściemniał, nie, to jednak te najjaśniejsze trzeba brać odcienie tak jak mm, na nasze cery tutaj, wiecie, europejskie. Dalej są te Power Stay pomadki, no już nie będę o nich mówić, ja już się tam próbowałam, testowałam, nie spodobały mi się po prostu, za bardzo się lepią, brzydko schodzą, ale może też za grubą warstwę po prostu nałożyłam, bo słyszałam, że trzeba cieniutką warstwę nałożyć. Trzeba nauczyć się ich używać po prostu, ale już nie będę ich próbować, bo już nie chce mi się nawet. Potem jest ten tusz za siedem funtów. No właśnie ta nowa paleta za dziewiętnaście pięćdziesiąt. A tamte kolory, te drugie, to dopiero wyjdą w następnym katalogu. Będą, będą do kupienia. Baza pod makijaż za pięć pięćdziesiąt, lakiery do paznokci. Ja takich nie używam, wiecie. Tutaj są pomadki z Marka za pięć pięćdziesiąt. Tak trochę szybko idę, nie? No ale... Mm, pięć za dziesięć. E, takie produkty można sobie kupić. Te, te pięć produktów za dziesięć funtów do paznokci. No chyba to się nie opłaca. Wydaje mi się. Te podkłady takie w kompakcie za siedem. Później jest ten podkład w musie w promocji za pięć. Też go nie miałam, nie wiem czy on fajny, czy nie fajny, nie mam pojęcia. Korektory. To jest aktualnie w promocji tak za cztery. Ale któryś miał, mi się nie spodobał. Chyba ten taki był wysuszający, właśnie ten mi się wydaje. Bo ten rozświetlający był ok, chociaż czasami troszeczkę gdzieś tam się waży, ale ogólnie był ok. Ten w kuleczki pięć pięćdziesiąt glow rozświetlające. Te w płynie Rozświetlacze. Ja muszę tak się wychylać, bo wiecie, jak mówię za książki, to mnie nie słychać. Po prostu zauważyłam, że to wtedy słabo słychać za, za książki. No i ten H D pięć pięćdziesiąt marka puder też słyszałam, znaczy słyszałam, że dobry. Do tłustej cery jest dobry, bo jak ja go miałam do swojej normalnej cery, to mi wysuszał, ale do tłustej on się sprawdza, słyszałam. No i mgiełka bardzo fajna jest ta utrwalająca, ja lubię, bo jest, bo jest tania, za sto dwadzieścia pięć mililitrów. O, jest ten nowy bananowy, patrzcie, on cały czas jest za pięć pięćdziesiąt. A tak go tutaj wcisnęli, że ledwo go zauważyłam, że on tutaj jest, a to jest naprawdę świetny, zarąbisty puder. Ja go uwielbiam. On po prostu tak pięknie wygląda z każdym podkładem. Tak wygładza cerę i w ogóle nie zarzuca. Jest naprawdę genialny. Ja muszę chyba w jakichś ulubieńcach nagrać i o nim opowiedzieć dokładnie, bo on powinien być taki jeden, wiecie, ulubieniec, nie wiem, każdego miesiąca i taki, wiecie, pierwszy w ogóle wywalony. Tusz za sześć z Marka. Ten tusz, on, nowość, nie wiem, chyba kolory są nowe po prostu, nie wiem. Eyeliner za trzy pięćdziesiąt. To tu mamy te cienie w proszku za cztery pięćdziesiąt. Też nie wiem, czy one fajne są. Potem te ich takie standardowe paletki, te takie czwóreczki. Pomada za cztery. Pomadę kiedyś właśnie kupiłam i mówiłam to pewnie już nie raz, że po prostu był kolor za, za rudy dla mnie, ale już nie pamiętam właśnie, czy wzięłam tą, czy tą. Nie mogę sobie przypomnieć, ale podejrzewam, że ta Deep Brown to nie byłaby ruda, tylko była prawie czarna, więc myślę, że ja wzięłam, a może wzięłam ten Obun. Obun podejrzewam, że na pewno jest rudy, przynajmniej w kredce był rudy. No patrz, człowiek sobie wziął i sobie nie spamiętał, które to było, a była fajna. Ja pomadą lubię zresztą malować brwi. Kredki te takie woskowe za trzy pięćdziesiąt do brwi. Tutaj są te pomadki z Plumping Lipstick, które zresztą bardzo lubię tą serię za pięć i ten, bo to jest nawet ten mój ulubiony kolor tutaj, tak, Rose Kisses. Patrzcie, jak go dali tutaj na mój ukochany ulubiony kolor, dali go akurat jako główny. <laughs> Bardzo go lubię. Za pięć funtów też są pomadki satin lipstick, satynowe takie. Błyszczyki za trzy pięćdziesiąt. Ale Wam szybko pokazuję. O! Konturówki są do trzy. Na pewno sobie jakieś zamówię, bo już mi Asia jedną polecała. Muszę tylko dokładnie sprawdzić, jaki to był kolor. I na pewno sobie zamówię. Jeszcze potrzebuję takiej ciemnej, chłodnej, bo... No ale zobaczycie w zamówieniu, co tam zamówiłam. Tutaj do paznokci nic ciekawego, pędzle. No. Z, e, z Aniu pomadka, taka jest w promocji za pięć, ale nie wiem, czy one są jakieś takie, wiecie, bardziej super.
Eee, tu nic nie ma, nowy ten perfum Eve. No u Was już jest w Polsce, to ja <laughs> wiem, każdy wie, a u nas chyba dopiero wchodzi, jest to tak, jako nowość, więc dopiero wchodzi. Ładne zapachy, nawet podobają mi się. I nawet ten jaśniejszy. Niby jest taki spokojniejszy, ale też mi się podoba. Ale no nie będę zamawiać, bo już mam za dużo tych flakonów, no niestety. Trzeba coś najpierw pozużywać, co nie? trzy za piętnaście jest ta seria Through, Sieve. Co tu jeszcze? Attraction, Sensation i zwykłe za dwanaście funtów. Taka promocja. Little Black Dress trzy za dwanaście funtów. Perceive Sunshine. O właśnie ten Perceive Sunshine, powiem Wam, że byłam bardzo ciekawa. Słabo czuć z tego papierka. Powiem Wam, że z tego papierka słabiutko. No nie wiem. Ciężko stwierdzić. No i tu jest ten nowy Glamour za, za dwanaście, te trzy produkty i Rebel też za dwanaście, trzy produkty. Bardzo lubię ten zapach. Bardzo go lubię. A tym bardziej to jest chyba woda perfumowana, tak? Tak. I to jest woda perfumowana i naprawdę się długo utrzymuje. Bardzo długo. Dlatego chyba też go lubię używać, bo po prostu go czuję, że go mam. Incandescence jest y, za pięć pięćdziesiąt, no to dość tanio, nie? Też lubię ten zapach, też go używam. Te kuleczki są za dziewięćdziesiąt dziewięć pensów, ale mam na razie zapasy. O, trzy za dziesięć jest ten nowy zapach Imari Corset. I powiem Wam, że mi się naprawdę podoba ten zapach. To jest takie coś, to jest takie coś, co ja lubię. Taki, taka słodycz. I to jest z maliną, no, czuć tą malinę. I y, dwa za sześć można kupić te soft maski z kulką. Dla mężczyzn trzy za dwanaście ten spot. Ten tak miałam go, bo kupiłam, myślę, komuś tam oddam w rodzinie, ale powiem Wam tak, dla takiego już starszego mężczyzny, dojrzałego mężczyzny ten zapach, nie dla takiego młodego chłopaka raczej nie. Elite Gentleman też lubię te zapachy, ładne są. To za dziesięć, trzy za dziesięć czy dwa? trzy za dziesięć. No, opłaca się. Wiktory to są dwa za osiem, ale nie wiem, jak one w sumie pachną. Tutaj są perfumy, to szybko przelecimy i słuchajcie, tutaj zaczyna się ubraniówka. Ja tej ubraniówki tak nie przeglądałam, żeby Wam pokazać, czy jest coś ciekawego, ale powiem Wam, że są drogie. O, kurteczka jest ładna, zobaczcie, czarna taka pikowana, ale trzydzieści funtów. Znaczy ja wiem, że kurtki tyle kosztują, no ale to jest mimo wszystko Avon, nie? Także myślę, że trzydzieści funtów za kurtkę z Avonu, no to To chyba nie. Więc nie przeglądałam, czy coś fajnego. Drogie mają ciuchy, powiem Wam. Tutaj u nas, nie wiem jak w Polsce, bo tak nie orientuję się, ale tutaj naprawdę ciuchy mają drogie. Przyczepki mają takie literki z futerkiem, można sobie wybrać za trzy pięćdziesiąt takie, wiecie, bryloczek, do, do bryloczka doczepić, czy do czegoś, o, do torebki. Nawet takie, jak ktoś lubi takie, wiecie, takie coś. Tutaj nic, jakiś tam szal, torebki, szale, torebki, torebki. No fajne, ale patrzcie, jakie drogie. Czekajcie, nie, za ile to jest? Że torba warta pięćdziesiąt pięć. Ładnie wygląda, nie powiem, bardzo ładnie wygląda. A za ile? E, po... Za dziesięć, za dziesięć to jest w ogóle tylko taki, wiecie, portmonetka na drobniaczki. Za dziesięć. Nie wiem, po ile ta torba, pięćdziesiąt pięć chyba. No nieważne, wygląda, jakby to była warta pięćdziesiąt pięć i kosztowała pięćdziesiąt pięć. Także nie wiem. No nieważne, czyli tą ubraniówkę jedziemy dalej. Tutaj chyba już ją w ogóle tak przewinę, bo tam są i te ubrania i takie jakieś trochę biżuterii, trochę dla dzieci, takie jakieś misiaczki, jakieś coś, jakieś jeszcze pierdołki. Więc jedziemy dalej. Tu mamy te Sleep Serenity mgiełki ułatwiające zasypianie i wypoczynek. Powiem Wam, ja używam jednej, ten kamomil. Jest tutaj jest. Kamomil i lawenda. Przepiękny zapach, chociaż nie czuję w tym ani rumianku, ani lawendy, ale sam zapach w sobie jest naprawdę przepiękny. Jak sobie spsikałam gdzieś poduszkę na łóżku Jaśka. I potem siedziałam, wiecie, kilka godzin później czułam ten zapach, nie wiedziałam, skąd to jest. Wąchałam swoje włosy, czy to moje włosy tak ładnie pachną? Nie, to nie włosy, co to, skąd ten zapach? A to przecież od tego właśnie na poduszce. Przepiękny zapach, taki bardziej jak perfum, a nie jak odświeżacz taki, wiecie, do, do domu. Ale czy łatwe zasypianie? Nie wiem, ciężko mi stwierdzić. Jakoś raz się śpi lepiej, raz się śpi gorzej, nie wiem. Nie wydaje mi się, że to miało wpływ na zasypianie. Ale sam zapach sobie naprawdę uwielbiam. No to są tutaj kremy za nią, nic takiego ciekawego, to wszystko już znacie, krem pod oczy to już znacie. No naprawdę tutaj mm, nie ma już co pokazać zbytnio. Te, te kremy znacie, to znacie. Ym, jest jeszcze w promocji, chyba nie w promocji, ta nowa seria. W miarę nowa seria, no to nie jest nowość, nowość, ale w miarę nowa seria za pięć i siedem serum. No to mm, taka chyba średnia promocja, no nie wiem. Ym, idziemy dalej. Dwie, o, to jest dobra promocja, bo jest y, maska i scrub i dwa produkty za pięć funtów można te kupić. To chyba jest dobra promocja, one chyba są w miarę dobre. Ta jest trochę uczulająca. Oczywiście, no nie wszystkich, wiadomo, że nie wszystkich mnie trochę uczuliła, ale słyszałam, że niektórym jest okej, po prostu trochę mrowi tak ym, chłodem, a innych uczula, no nie wiem. Ja musiałam ją oddać w każdym bądź razie. I co tu jeszcze takiego ciekawego? trzy za osiem, ta seria jest trzy za osiem. Powiem Wam, że nawet się opłaca, bo ja, wiecie, uwielbiam tą maskę Peel Off. Tych dwóch produktów nie miałam. Ten scrub słyszałam do ciała, że jest też genialny. Więc trzy za osiem, no to Okej, tylko że ja bym wolała sobie kupić na przykład tylko ten jeden produkt za dwa przykładowo funty niż te wszystkie trzy za osiem, no ale jest jak jest. Encanto to można kupić trzy za dziesięć, znowu jest ten, ta promocja trzy za dziesięć, wiecie sobie wybrać któreś trzy. Ja nie miałam z nich nic, ale jakoś mnie do, nie ciągnie nawet do tej serii. Do stóp cztery za sześć pięćdziesiąt. Wszystkie cztery produkty za sześć pięćdziesiąt można sobie kupić. To okej, nie? Cena. Aha, bo tu czwarta rzecz to są skarpetki. Takie wiecie, do kremu na, na stopy. I to tutaj dalej, tu nic. Ta seria od dwóch funtów się zaczyna, kokosowa. Travel size zrobili też ten kremik taki malutki. Yy, trzy za trzy. Na stronie dwieście czterdzieści dziewięć, czyli trzy kremiki do rąk można sobie wybrać za trzy funty. Takie siedemdziesiąt pięć mililitrów to okej, nie? Opłaca się. Co tu jeszcze ciekawego? Do włosów produkty. No to chyba już powiem Wam, że z ciekawszych takich rzeczy to już tutaj nic takiego nie ma. I mm, to wszystko. Jeszcze, aha, na samym końcu, prawie na samym końcu, yy, osiem produktów za dziesięć funtów można kupić. Są to takie produkty. Ja już je kiedyś kupiłam, ja mogłam je kupić trochę taniej, bo ja mogłam je kupić za siedem funtów. osiem produktów za siedem funtów, czyli widzicie, nawet jeden produkt za niecałego funta mi wychodził, więc to, to się opłacało, więc dlatego ja to zamówiłam wtedy ten zestaw. No ale teraz jest za dziesięć, nie? Też chyba się opłaca, bo bardzo fajne produkty, co niektóre są w tym zestawie. I nic. O, te kapciuszki są na końcu, ja też je kupiłam, ale powiem wam, że one szybko się robią płaskie, ta pod stopą, nie? Ta podeszwa. Szybko się spłaszcza i takie są, robi się cieniutka, także będę teraz zamawiać następne <laughs> kapcie dla siebie i dla Przemka zamówię. I na samym końcu jest, są jeszcze za dwa pięćdziesiąt te kredeczki do oczu. To to. No i mam jeszcze ten dodatek taki, wiecie, wyprzedażowy. I w tym dodatku jest kilka ciekawych rzeczy. No oprócz tego, że jakieś tam kosmetyki, oczywiście Color Trend zawsze tutaj jest. Tu wysprzedają ten rozświetlacz, te takie pieczątki do twarzy wysprzedają. Pomadki, te właśnie z Color Trendu i tam jakieś jeszcze inne, ale po ile oni wyprzedają? Po trzy funty, po cztery funty, w zależności która, no to trzy funty to jeszcze ok, tylko że patrzcie, trzy funty na przykład ta, no ale tylko trzy kolory do wyboru, nie? Ta cztery funty, no a tutaj już trochę więcej tych kolorków. Te cienie, nie, tu są zestawy za piętnaście.
Tutaj nic takiego. Wysprzedają też właśnie o te maski już wysprzedają z tymi kremami pod do rąk. Tam za, za ile? Za funt pięćdziesiąt, za dwa funty, w zależności która maska. To do opalania, no wiadomo, już po wakacjach, no to też wysprzedają, co im tam pozostawało, te kremy. No ale chyba teraz to chyba już nikt tego nie kupi, wydaje mi się. Z Planet Spice kilka mm, kosmetyków w wysprzedażach. Ale co mnie zainteresowało, chciałam Wam pokazać. Czy to było tu? Nie, to było w tamtej gazetce, w, tam, w tamtym wcześniejszym. No dobra, nieważne. Bo ja jeszcze będę zamawiała z wcześniejszego katalogu jeszcze kilka rzeczy. No to Wam nie pokażę. To pewnie, pewnie Wam pokazałam we wcześniejszym przeglądzie. Bo kremy mnie interesowały, te kremy do twarzy, ten, który używam teraz na dzień. Chciałam jeszcze na noc sobie dokupić, no ale to Wam pokażę w zamówieniu w takim razie. No i jeszcze perfumy wysprzedają tutaj, co niektóre. Mam ten perfum, powiem, że on jest taki dziwny, bo jest taki kwiatowy i taki pierwszy zapach, pierwsza taka nuta to jest taki babciny kwiatek, ale za chwilę mi się podoba. Dziwne, nie? <laughs> Chwilę jakby, jak już go tak poczuję, no to już zaczyna mi się podobać. No i tam ubraniówka już nie ma nic ciekawego. No to słuchajcie, przegląd przeszedł szybko, nie wiem ile tutaj czasu minęło, bo mi nie pokazuje. A nie, pokazuje mi dwadzieścia minut, dobra. Tak jeszcze wysprzedają, słuchajcie, jakieś pierdołki. Ta torba na plaży jest fajna, bo ona kosztowała dychę. Jakieś wam pokazywałam w jakimś katalogu, teraz za sześć funtów można kupić. Ona jest fajna, taka właśnie arbuzik i ją się rozkłada na taką matę. I można sobie tą matę y, położyć na, wiecie, na piasku czy gdzieś. Fajna, no tylko że lato się skończyło. Ale jakby ktoś chciał sobie, wiecie, kupić, mieć na następny rok, no to się chyba opłaca za sześć funtów to kupić. A jeszcze męskie tutaj są z tyłu na końcu te jakieś tam perfumy, kulki, dezodoranty. Jakieś takie pierdołki. I troszkę biżuterii też tutaj na końcu wysprzedają. No i dobra, kochani. Aha, i te, ciekawa jestem, wiecie co? Wróciły do sprzedaży te mm, torby niespodzianki. Były kiedyś w Polsce te one? Ja to jeszcze wiele lat temu, tu już w Anglii, zamawiałam ich jeszcze od kogoś tam, zamawiałam w pracy, czasami Avon. To kiedyś sobie zamówiłam taką torbę niespodziankę, ale to jest tak, za osiem funtów jest make-up, paczka, za dziesięć funtów jest po prostu Bergen Pack, czyli po prostu, czemu ja ciągle mówię po prostu, po prostu, nie wiem, muszę się, muszę się kontrolować. Czyli tam jest pięć produktów, które w całości kosztowałyby przynajmniej trzydzieści funtów i to kosztuje dychę. W tym make-up pack to, to kosztuje osiem funtów, a tam jest też przynajmniej pięć produktów, które też, przyna- też kosztują minimum dwadzieścia pięć funtów. I teraz zrobili taką super wow, tylko osiemnaście funtów, torba mm, świąteczna.
I ona zawiera przynajmniej pięć produktów, które są warte trzydzieści osiem. No, taka świąteczna torba. Powiem Wam, za osiemnaście funtów trochę drogo. Może jako prezent dla, na święta, ale wiecie, no ciekawe, co tam siedzi, nie? Bo jak nawrzucali jakiegoś syfu, znaczy syfu. Podejrzewam, że jest tak, że jedna, dwie rzeczy się przydadzą, spodobają, a pozostałe podejrzewam, że nie. Bo ja właśnie to kiedyś, kiedyś, mówię Wam, kilka lat temu miałam taką którąś torbę i nie pamiętam, co tam było, ale tam na pewno nie było coś, co by jakiś szał zrobiło, że fajnie, że wszystko się przyda. No i dobra, słuchajcie, i to tyle by było na temat. A w ogóle kiedy ten katalog się zaczyna? jedenastego października, od jedenastego przez trzy tygodnie będzie trwał. O ile się nie mylę, to wydaje mi się, że, bo nawet nie sprawdzałam, tutaj nie mam napisane, znaczy mam gdzieś tam zapisane, no ale musiałabym iść sprawdzić. Albo sprawdzę, czekajcie, powiem. No więc dobrze gdzieś tam kojarzyłam. Od dziesiątego października do trzydziestego pierwszego października będzie obowiązywał ten katalog. Więc to by było tyle tych informacji, więc dziękuję Wam serdecznie za uwagę i widzimy się wkrótce już w następnym filmie. Pa!